Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight.
Dziś chciałbym Wam zaprezentować, jak podłączyć to wszystko razem oraz jakie możliwości daje najnowszy kontroler sp602e. Samo pudełko pokazuje nam nasz kontroler oraz pilota. Oczywiście posiada również aplikację na telefon, która zmieniła nazwę. Teraz nazywa się Banlan X. Tutaj mamy najważniejsze parametry, czyli kontroler działa na napięciu od 5 do 24 V, popiera od 10 do 20 mA oraz pracuje w temperaturze od minus 20 do 60 stopni Celsjusza. Kod QR do pobrania aplikacji. Zestaw zawiera kontroler SP602E, pilota do sterowania tym kontrolerem, śrubokręcik, ponieważ w tym kontrolerze nie ma gotowych końcówek, tylko odkręcamy dane złącze, wkładamy przewód w odpowiedni otwór i przykręcamy. No i standardowo instrukcję obsługi, która pokazuje, jak to wszystko działa, możliwości aplikacji, opis przycisków oraz sposób podłączenia. A samo podłączenie jest bardzo proste. Zasilanie kontrolera oraz masa kontrolera, którą wpinamy w dwa zewnętrzne wejścia. Następnie triggery, czyli miejsca, gdzie możemy podłączyć nasze przyciski, które będą wyzwalały kontroler. Funkcja, której dotychczas nie było w innych kontrolerach. Wyjście zasilające do LEDów i masa do LEDów oraz 4 niezależne wyjścia sygnałowe. A więc pod każde z tych wejść możemy podłączyć po 600 diod. Dodatkowo każde z tych wyjść jest sterowane niezależnie, więc chcecie na pierwszym wyjściu tryb tęczy, na drugim kolor stały czerwony, na trzecim tryb muzyczny, a na czwartym tryb nastrojowy. To jest możliwe, da się to zrobić. Dlatego ten kontroler jest tak wyjątkowy. Pilot ma możliwość włączania oraz blokowania danych trybów, zmianę prędkości, tryb automatyczny, czyli przeskakiwanie przez wszystkie tryby, zmianę jasności oraz 9 programowalnych przycisków, pod które możemy podłączyć, jaki tryb chcemy. Ale to przejdziemy do tego później w aplikacji. Aby nasz zestaw działał, potrzebujemy taśmę LED. Ja tutaj użyłem WSEC 2812B w trzech konfiguracjach. 60 LEDów na metr białe PCB, 60 LEDów na metr czarne PCB oraz 30 LEDów na metr czarne PCB, byście mogli zobaczyć różnicę tych trzech taśm. Potrzebny będzie również dedykowany do tej taśmy kontroler, żeby wszystko działało spójnie. W tym przypadku sp602e. Całości zestawu zwieńczy zasilacz 5 V 150 W. Na końcu zostają nam dodatki, tak zwana biżuteria, czyli przewód, dzięki któremu podłączymy zasilacz do gniazdka, złączki WAGO, dzięki którym nie będziemy musieli nic lutować. Wystarczy włożyć tutaj przewód, zacisnąć złączkę i gotowe. Oraz na sam koniec przewód, w tym przypadku LGY 1 mm. LGY polecam z tego względu, że jest bardzo elastyczny, więc bardzo fajny. Natomiast grubość przewodu zależy od tego, jak daleko będzie taśma LED od zasilacza.
W tym przypadku będzie bliziutko, więc 1 mm wystarczy. Natomiast jeżeli chcecie zrobić jakiś większy projekt aRGB i nie wiecie, jaki wybrać przewód, to piszcie w komentarzu albo u mnie na Discordzie, linka macie w opisie. Bardzo chętnie pomogę, jakie parametry przewodu wybrać. No i dla ułatwienia pracy nożyczki oraz ściągacz do izolacji. Całą naszą przygodę zaczynamy od przekręcenia tego przewodu do zasilacza. Odkręcamy przewód L, N oraz uziemienie, tak aby można było włożyć tutaj przewód. Następnie wkładamy brązowy do L, niebieski do N oraz żółto-zielony do uziemienia. Zacznijmy od podłączenia kontrolera pod zasilacz. Bierzemy nasz śrubokręcik i odkręcamy VCC oraz GND. Bierzemy nasz przewód, ucinamy ile potrzebujemy, robimy sobie drugi taki sam i również przecinamy. Następnie ściągamy izolację z pierwszej wtyczki, z drugiej i z dwóch kolejnych. A to, co zostanie, wyrzucamy do śmieci. Następnie naszą końcówkę składającą się z takich pojedynczych włosków przytrzymujemy i skręcamy przewód, żeby powstała jedna końcówka, tak żeby po prostu nam się to nie rozwarstwiało. Teraz przechodzimy do przekręcania. Wkładamy nasz przewód oraz zakręcamy, a następnie sprawdzamy, czy dobrze siedzi. Jeżeli wyniknie sytuacja, że jak możecie zauważyć, pomimo że wepchnąłem przewód do samego końca, on nadal wystaje, to dla bezpieczeństwa wyciągnijcie ten przewód i go po prostu odrobinkę skróćcie. I taki oto skrócony przewód wkładamy do GND, a następnie przekręcamy. To jest niby pierdoła, ale wiecie, to już jest kwestia bezpieczeństwa, więc lepiej o tym pamiętać, niż potem narobić sobie problemów. Teraz przykręcamy kontroler do zasilacza, czyli VCC z kontrolera przykręcamy do plus volt. Natomiast GND z kontrolera przykręcamy pod minus volt. Teraz, gdy już to mamy gotowe, przyszła pora na taśmę LED. Zacznijmy sobie od taśmy 30 LEDów na metr. Taśmę oczywiście rozwijamy. A dlaczego rozwijamy taśmę zamiast podłączyć ją tutaj w rolce? Dlatego, że każda dioda, jak widzicie, jest w tym momencie na sobie. Włączając ją, nagrzewacie każdą pojedynczą diodę i robicie z tego paska jeden wielki piekarnik, który może usmażyć diody. A po co? Najważniejsze, bezpieczeństwo i dobre podłączenie. Teraz możemy użyć taką oto wtyczkę. Możemy, ale nie musimy, ponieważ jak pamiętacie, pod kontroler SP602E można przykręcić przewody, więc można tę wtyczkę oryginalnie uciąć i podłączyć je bezpośrednio pod kontroler. Lecz ja zamiast ciąć, wolę użyć takiej wtyczki, dzięki czemu to złączę razem A te przewody podłączę pod nasz zestaw. Przewód zielony podłączę pod data 1 w kontrolerze, natomiast biały i czerwony podłączę bezpośrednio pod zasilacz, żeby taśma LED brała zasilanie z zasilacza, a z kontrolera tylko i wyłącznie sygnał. Tak jak mówiłem na początku, tutaj można podłączyć zasilanie taśmy LED, ale szczerze, dużo, dużo lepszym rozwiązaniem jest podłączenie jej bezpośrednio pod zasilacz, dzięki czemu spadek napięcia jest znacznie mniejszy. A więc odkręcamy data 1 i podłączamy pod data 1 nasz zielony przewód. Następnie przechodzimy do naszego zasilacza i pod minus volt podłączamy przewód biały, a czerwony podłączamy pod plus volt. W tym momencie podłączyłem zasilacz do gniazdka i uwaga, uwaga, jak można zauważyć, wszystko ślicznie świeci. Teraz bierzemy się za podłączanie taśmy numer 2. Podłączenie jest takie samo co w taśmie numer 1, lecz różnica jest taka, że podłączamy tę taśmę pod drugie złącze, czyli pod datę 2. Zielony przewód pod data 2, czerwony pod plus volt, a biały pod minus volt. Czy można podłączyć więcej niż jeden przewód pod jedno złącze w zasilaczu? Tak, można. Zobaczcie, ja tutaj mam podłączone obecnie dwa i tutaj również dwa. Możecie podłączyć ile przewodów chcecie, ile zmieścicie, tyle będzie. <laughs> Przepraszam Was najmocniej, lecz ze względu na brak miejsca już na podłodze, taśmę z białym PCB odpuścimy sobie na kolejny odcinek. Natomiast tutaj zrobimy sobie przy okazji porównanie 30 LEDów na metr do 60 LEDów na metr. Aby połączyć je z naszą aplikacją, używamy Banlan X. U góry po prawej klikamy plusika oraz dodaj urządzenie, gdzie pojawia nam się sp602e. Pamiętajcie, że musicie mieć włączone zarówno Bluetooth, jak i lokalizację. Pasek 30 LEDów na metr podłączyłem pod złącze pierwsze, natomiast pasek 60 LEDów na metr podłączyłem pod złącze drugie. A teraz możecie zobaczyć bezpośrednio porównanie. Jak można zauważyć, pasek 60 LEDów na metr jest mocniejszy, jak chodzi o światło, świeci jaśniej oraz efekt jest płynniejszy, gdzie przy 30 LEDów na metr no widać ten efekt pojedynczej diody. No ale czy tak naprawdę to wszystko, co powinniśmy wiedzieć? Nie. Zwróćcie na jedno uwagę. Zanim przejdziemy do trybów aplikacji, muszę Wam pokazać coś bardzo, ale to bardzo ważnego. Zobaczcie. Jeżeli wejdę w kanał pierwszy i ustawię kolor stały biały na maks jasności, który ciągnie najwięcej prądu, to przy białym kolorze na całej długości nie widać spadku napięcia. Natomiast jeżeli ja teraz cofnę, wyłączę pasek pierwszy, włączę drugi i teraz przejdę do koloru stałego, na full jasności, na biało, to dzieje się to. To jest spadek napięcia właśnie, gdzie tutaj mamy idealne 5 V, a tu już około 3. Jak sobie z tym poradzić? Już Wam pokazuję. Na początku wyłączamy nasz zestaw. Jeżeli kupicie 5 metrów taśmy u mnie w sklepie, link w opisie, to otrzymacie na początku i końcu gotowe wtyczki oraz te dwa przewody. Są to przewody od dodatkowego zasilania, gdzie czerwony podłączamy pod plus volt, a biały pod minus volt. Otwieramy nasz zasilacz, bierzemy ściągacz do izolacji oraz ściągamy izolację z przewodu czerwonego, jak i białego. Ma to wyglądać w ten sposób. Następnie przewód czerwony podłączamy pod plus volt w naszym zasilaczu, a biały pod minus volt w naszym zasilaczu. No i ponownie włączamy. Jaki z tego płynie morał? Taśma 30 LEDów na metr na 5 metrach nie potrzebuje dodatkowego zasilania, natomiast taśma 60 LEDów na metr potrzebuje dodatkowe zasilanie co 5 metrów, czyli na początku, na 5 metrze, potem na 10, 15, 20 i tak dalej. No ale można w końcu cieszyć się trybem tęczy. Pilot umożliwia wyłączenie i włączenie, zmianę prędkości trybu, ściemnienie oraz rozjaśnienie. Dalej mamy 9 predefiniowanych trybów, które możemy zmieniać. Pierwszy to tęcza, drugi to gwiazdy, następnie takie przejście, tryb ognia, który sobie lekko spowolnimy, taki tryb. Oczywiście kolory można zmieniać w aplikacji. Taki. Tryb siódmy, czyli w drugą stronę, bardziej płynny tryb, tryb ósmy oraz dziewiąty. Teraz przechodzimy do aplikacji, gdzie możemy wyłączyć wszystkie cztery nasze taśmy oraz włączyć wszystkie naraz. Mamy możliwość tak zwanych scen, gdzie na przykład tutaj mamy tęczę, tutaj te nasze tryby i tych scen jest 9, bo właśnie tutaj w scenach zmieniamy nasze 9 predefiniowanych trybów. A więc możemy przytrzymać, zmienić nazwę, jeżeli byśmy chcieli. Następnie mamy właśnie nasze triggery. Można sobie ustawić, jaki tryb ma się załączyć po pojawieniu się napięcia na jednym z triggerów. Na przykład pojawi się 5 V na triggerze pierwszym, to nasz trigger ustawi powiedzmy tryb drugi dla taśmy. A jeżeli pojawi się prąd na triggerze trzecim, to można zmienić, że nasz trigger trzeci włączy tam jakiś kolejny efekt. Triggery teraz sobie wyłączmy oraz tutaj możemy grupować kontrolery. Więc jeżeli mamy kilka kontrolerów SP602E albo chcielibyśmy połączyć SP602E z SP601E z SP611E, i sterować nimi razem, to jest taka możliwość. Następnie wracając do kanałów, klikając na kanał pierwszy, sterujemy kanałem pierwszym niezależnie, czerwony, zielony, niebieski, a tutaj u góry tryby. Trybów ogólnie jest 40, gdzie ostatnie tryby są trybami muzycznymi. A tutaj przeróżne przejścia i możliwości. Tutaj możemy wybrać, jak długi ma być efekt, maksymalnie 240 diod, a tutaj jak szybko ma trwać ten efekt. Tutaj możemy zmniejszać i zwiększać jasność, a jeżeli efekt na to pozwala, to możemy również zmieniać kolor tego efektu, na przykład na zielony albo błękitny. Zostawmy teraz pasek 30 LEDów na metr i chodźmy do 60 LEDów na metr. My mamy tutaj 5 metrów po 60 LEDów na metr, czyli łącznie 300 diod. A teraz wybierzmy sobie jakiś inny tryb, na przykład coś takiego. W tym trybie również można zmieniać kolor, na jaki chcemy, na przykład pomarańczowy. No i przejdźmy na przykład do trybu muzycznego. Tutaj ustawię tryb 38, natomiast na kanale pierwszym ustawię tryb 36. Halo, halo, jak mnie słychać? Czy tryb muzyczny działa? Działa to w ten sposób, że kontroler SP602E posiada wbudowany mikrofon, którym zbiera dźwięk. I jak możecie zauważyć, wygląda to rewelacyjnie. No i na samym końcu ta jedna magiczna strzałeczka, którą można zmieniać, w którą stronę nasz tryb ma się poruszać. Teraz leci w tą, a teraz kliknę w drugą stronę i nasz tryb wróci. Więc możecie sobie dowolnie ustawić, w którą stronę tryb ma lecieć, w prawo czy w lewo. No i tak właśnie prezentuje się taśma ws2812b w wersji 60 LEDów na metr oraz 30 LEDów na metr. Zdecydujcie sami, która taśma dla Was będzie lepsza. Więcej diod, więcej światła, ale za to więcej zabawy z okablowaniem, gdyż musicie podłączyć dodatkowe zasilanie, taśma 60, oraz mniej diod, mniej światła, ale mniej zabawy z okablowaniem, więc prostsza w montażu, 30. Napiszcie w komentarzu, którą taśmę Wy byście wybrali do swojego zestawu aRGB, 30 czy 60 LEDów na metr. Dzisiaj się żegnam z Wami w dość nietypowym miejscu, a mianowicie na podłodze, wśród moich ukochanych LEDów adresowalnych. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Jeżeli się podobało, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji.
Jeżeli ktoś z Was chciałby wykonać sobie taki projekt aRGB, niekoniecznie używając tak dużej ilości diod, może chcecie sobie podświetlić za biurkiem albo za szafkami, albo naprawdę robicie konkretny projekt, to możecie napisać do mnie, a ja bardzo chętnie Wam pomogę w tym, jakie dobrać parametry, jakie dobrać LEDy, kontroler, zasilacz, żeby wszystko, co chcecie stworzyć, było bardzo ładne, działało rewelacyjnie i gwarantowało to, że nic się nie zepsuje, a samo podłączenie będzie jak najbardziej poprawne. Można się ze mną skontaktować zarówno przez Discorda, przez Facebooka, jak i poprzez Allegro, ponieważ tak, sklep, który jest w linku w opisie, należy do mnie. I to ja swoją reputacją podpisuję się pod tym, że produkty są najwyższej jakości, są pewne, sprawdzone i na pewno będziecie z nich zadowoleni. A jeżeli cokolwiek się zepsuje, nigdy, ale to nigdy nie zostawię Was na lodzie. Zawsze Wam pomogę. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!